Hej! Witajcie, sportowe świrki. Jak się macie? Tutaj z tej strony wasz ulubiony kolega. Ja powracam, ponieważ umrę z nudów. Jak pewnie i większość z was, jestem ukwarantanniony w swoim pokoju. Żyjemy w świecie, w którym wszystko może się zdarzyć. I w tym świecie, w którym wszystko się zdarza, zdarzają się też rzeczy takie, których nie lubimy i po prostu musimy to przeżyć razem. Myślę, że jeżeli jesteśmy połączeni wielką kosmiczną siłą, to jesteśmy w stanie przeżyć wszystko. I dlatego jestem tutaj z wami, kochani, po bardzo długiej przerwie. Bardzo długiej przerwie. To jest czas, w którym trzeba być razem, nie tylko wśród swoich rodzin i bliskich, ale również wśród ludzi, których nie znamy, którzy nas nie obchodzą. Teraz muszą nas zacząć obchodzić, bo tak już jest. I dlatego jesteśmy tutaj razem, ponieważ zajrzymy do przeszłości. Wrócimy do przeszłości, w której nie było koronawirusa. Wrócimy do przeszłości, w której mieliśmy odrobinę mniej depresji. I w tej oto przeszłości powracamy do mojego pierwszego filmiku. Nazwać go produkcją kultową to
Kłamać.
mój pierwszy filmik, w którym mówiłem o snach. I wróćmy do krainy snów. Bądźmy senni. Wróćmy do krainy snów. Tam jest lepiej. Kiedy śnisz, nie ma koronawirusa. Chyba że już masz PTSD od koronawirusa, to wtedy w twoich snach również jest koronawirus. I ten oto filmik ma 584 viewsy. Gratulacje. W tamtym pierwszym odcinku zrobiłem challenge dla moich widzów, co wam się śni. I ja wam powiem, co wam się śni. Minęło tylko 3,5 roku od tego filmiku, więc myślę, że jest w ogóle super czas na to, żeby teraz odpowiedzieć na te komentarze. Sennik internetowy. Dlaczego jak szukam sennika w internecie, to wpisuję sennik internetowy? Każdy, który znajdę w internecie, będzie internetowy. Ja pamiętam, że wtedy chyba sennik.biz sprawdzaliśmy.
Sennik w internecie.
Tak, teraz wejdziemy na księgasnu.pl. To jest inny sennik internetowy. Cały czas jak to mówię, to mam wrażenie, że powiem w końcu sernik internetowy. W ogóle przepraszam was bardzo, ludzie chodzą mi po domu i wszystko skacze. Ja nie skaczę. Może to i lepiej. Sennik, Księga Snu. Człowiek jest geniuszem, kiedy śni. Akira Kurosawa. Ponoć to powiedział. Dzisiaj mamy poniedziałek, 23 marca, są imieniny Oktawiana Pelagii.
Zbisława? Zbisław. Okej. Okej, pierwszy komentarz. Śniłeś mi się ty, kocham cyby. Dziękuję. Nieodwzajemnione uczucie, nie znam cię. Co możemy wpisać? Ja. O, próbujemy pod J, ja. Nie widzę nic takiego. Nie ma takiego hasła w tym senniku, ale jeżeli możemy szukać jakichś bliskich znaczeń, to jeżeli ja jestem robienie rzeczy, to może rzeczy. Okazuje się, że rzeczy to jest też zbyt ogólne i nie ma czegoś takiego. Mojego imienia tu nie ma, dlatego po prostu wejdziemy do hasła człowiek. Nie no dobra, też nie ma hasła człowiek. Mężczyzna. Mężczyzna we śnie symbolizuje takie cechy jak asertywność, agresywność, racjonalność, a czasami brak wrażliwości. U kobiet sen ma najczęściej znaczenie czysto seksualne. O, dobra, tu są jeszcze cechy charakteru. Wysoki, jestem wysoki. Zasłużysz sobie na lepszą przyszłość. Gratuluję ci. Mężczyzna z brodą. Ktoś uświadomi ci twoje braki. To będę ja. Brakuje ci rozumu i godności człowieka. O, gruby, gruby mężczyzna. Spotkasz kogoś, kto będzie starał się spełniać wszystkie twoje życzenia. Grubas we śnie, dżin z lampy. Stare słowiańskie przysłowie. O, kolejny komentarz. Śniło mi się ostatnio, że biegłem przez labirynt z kamiennymi ścianami i tam nie było wyjścia. Bardzo mi przykro. Być w labiryncie. Musisz bez skrępowania jasno i stanowczo pokazać swoje zaangażowanie w pewien ważny projekt. Mam nadzieję, że pracujesz nad szczepionką. Bać się labiryntów. W kluczowym momencie wykażesz się brakiem zdecydowania. Uważaj, aby nie stracić posady. Twój szef to ogląda i wie, czego się boisz. Śpij z otwartymi oczami. Ktoś napisał, że śniło mi się, że gej trzymał mnie za kolano, gdy w nocy jechałem mini ciuchcią do dzieci wprost do basenu. Ja nie potrzebuję sennika internetowego, jesteś pierdolnięty. Śniło mi się, że jestem moim chłopakiem, który zerwał ze mną 2 tygodnie temu i chce mieć godne życie. Czy warto zalaminować pozostałości po nim, na przykład brodę? O... Nie, tego nie robimy. Śniło mi się, że zaciążyłam. Co robić? To chyba nie sen. To było 3 lata temu. Miłych trzecich urodzin dla twojego Brianka. Myślę, że jeżeli możemy wyciągnąć jakieś wnioski z tego, co przeczytałem, to to, że sny nie mają absolutnie żadnego sensu i cofam to, co powiedziałem w tamtym pierwszym filmiku. W ogóle nie wchodźcie na senniki internetowe. Jedyne, co warto, to nie wierzyć w sny. Bo i tak się nie spełnią. Więc jak już idziemy spać i mamy sny, to zostawmy je w łóżku. Nie próbujmy oszukiwać się, że będzie lepiej. To nie jest wcale zły pomysł. Sernik internetowy, taki, który można zamówić przez internet. Ja bym bardzo chciał sernik internetowy.